Piątek dwudziestego siódmego i w sobotę dwudziestego ósmego czerwca w lubańskim amfiteatrze na Kamiennej Górze odbędzie się kolejna edycja Lawy, która popłynie muzyką i skeczami kabaretu. Impreza odbędzie się w ramach Dni Lubania dwa tysiące czternaście.
Tak jak co roku w czasie Dni Lubania Miejski Dom Kultury w Lubaniu przygotowywuje koncert w naszym amfiteatrze Lawa dwa tysiące czternaście, dwudziestego siódmego czerwca. Rozpoczynamy młodzieżowo od godziny szesnastej występy zespołów młodzieżowych Miejskiego Domu Kultury, następnie zespoły hip-hopowe, trzy domeny rapu, zespół Hazard oraz gwiazda hip-hopu, której młodzieży nie trzeba szczególnie przedstawiać, zespół Trzeci Wymiar. Następnie na scenie nasi lubańscy młodsi. Gwiazdą wieczoru pierwszego dnia będzie Kamil Bednarek, znany, lubiany. Bardzo często prosili nas młodzi mieszkańcy Lubania, ażeby Kamil Bednarek wystąpił. W poprzednich latach był problem z terminem, w tym roku udało się i punktualnie o godzinie dwudziestej pierwszej w piątek dwudziestego siódmego czerwca Kamil Bednarek zagra i zaśpiewa w lubańskim amfiteatrze.
A jak zaplanowali organizatorzy drugi dzień imprezy?
W sobotę dwudziestego ósmego czerwca zapraszamy do amfiteatru już od godziny szesnastej. Rozpoczniemy występami estrady lubańskiej. Następnie znany i lubiany kabaret Dno. Po kabarecie w amfiteatrze pojawi się taniec. Zapraszamy serdecznie na prezentację grup tanecznych Miejskiego Domu Kultury. Następnie zaplanowany jest występ Dominiki Kurendy i Mateusza Guzowskiego, którzy zdobywają coraz to liczne laury i nagrody na konkursach ogólnopolskich. O godzinie dziewiętnastej trzydzieści przeniesiemy się w lata pięćdziesiąte i sześćdziesiąte za sprawą zespołu The Fireballs, którzy grają znane i lubiane piosenki, czyli rock and roll, szalone lata pięćdziesiąte, szalone lata sześćdziesiąte, a na koniec gwiazda wieczoru zespół Czerwone Gitary. Oczywiście wokół amfiteatru liczne stoiska handlowe, gastronomiczne, mnóstwo niespodzianek i atrakcji dla dzieci. Także zapraszamy bardzo serdecznie dwudziestego siódmego, dwudziestego ósmego czerwca Lawa dwa tysiące czternaście na Lubańskim Amfiteatrze na Kamiennej Górze.